Witam bardzo muzycznie i energetycznie po przerwie wszystkich grajfkowiczów. Przed nami kolejne zgłoszenie do Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą. Bardzo proszę.
Witajcie, moi kochani widzowie, w najlepszej telewizji na Śląsku, jaką jest telewizja TVS. Moi drodzy, trochę podzielę się z wami takimi informacjami, jak czym się zajmuję, jak się nazywam, kim jestem. A więc, kochani, nazywam się Krzysztof Knapek, pochodzę z małej miejscowości Lędziny w województwie śląskim, które znajdują się pomiędzy takimi miastami jak Mysłowice a Tychy. Moi drodzy, kocham muzykę od najmłodszych lat. Natomiast od wieku 12 związałem się z takim artystą bardzo dobrze Państwu znanym. Był i jest to mój autorytet oraz mistrz muzyczny, mój imiennik Krzysiu Krawczyk. Stąd pomysł mi przyszedł do głowy, żeby utworzyć taki przecudowny projekt muzyczny w moich najnowszych aranżacjach. Mam nadzieję, że się Państwu spodobają. Bardzo serdecznie zapraszam do miłego odbioru. Tak jak powiedziałem na samym początku, do najlepszej telewizji na Śląsku, jaką jest telewizja TVS. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Krzysztof Knapek. Cześć.
W studio telewizji TVS w programie Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą znany, lubiany Krzysztof Knapek. Witam cię, Krzysiu.
Witam Państwa i witam Ciebie, Eugeniuszu.
Bardzo serdecznie. Po takim powitaniu krótkie pytanie, jak zwykle u nas. Masz tremę?
Niekoniecznie, ale zawsze jest, tak.
<laughs> Niekoniecznie, ale jest.
Zawsze jest.
Okej. Co gra w twojej duszy? Bo wiem, że z piosenką związany jesteś od zawsze, ale dlaczego właśnie Krzysztof Krawczyk?
Od 12 roku mojego życia po prostu wybrałem go jako mój autorytet w sensie wokalowym, w sensie jakby stylu i po prostu pokochałem Krzysia i też można się pochwalić, bynajmniej ja, że mamy te same inicjały.
O, to pięknie. Ale zaszczepili to, jak kiedyś wspominałeś, twoi rodzice.
Tak. Zgadza się.
Wiesz, tą grajfkę śpiewania Krzysztofa Krawczyka utworów,
Tak Tak, cieszę się z powodu, że <laughs> tak jak mówię zawsze, że zostałem katowany
w tym dobrym słowa znaczeniu.
W tym dobrym, tak jest, tą bardzo dobrą muzyką, którą po prostu pokochałem.
Pokochałeś tą muzykę, pojawiasz się w takim talent show, który tu startujemy na Śląsku jako Ślązak.
Tak.
Czego się spodziewasz? Jak ta twoja droga w karierze potoczy się po tym właśnie programie?
Bardzo się cieszę w ogóle, że mogę tutaj być w tych deskach, że tak powiem, i progach naszej śląskiej telewizji TVS. No i mam nadzieję, że będziemy razem współpracować i będziemy koncertować.
A, czyli ta nadzieja niesie cię do przodu.
Tak.
No bardzo fajnie. Kto ci będzie kibicował?
Mam nadzieję, że przede wszystkim najbliższa rodzina, jak i ludzie, którzy chcą mnie słuchać i oglądać.
Którzy ciebie już znają, tak?
Zgadza się.
<laughs> Jaką piosenkę wykonasz dzisiaj, Krzysiu?
Dzisiaj wykonam piosenkę Ostatni raz zatańczysz ze mną, tylko że są to utwory wykonane w moich aranżacjach po prostu.
Okej, ostatni raz zatańczysz ze mną, ale myślę, że nie ostatni raz jesteś w studiu telewizji TVS.
<laughs> Tak. Ja też tak myślę.
Bardzo ważne będzie, co powie jury i bardzo ważne będzie głosowanie naszych telewidzów.
<laughs>
Ale dlaczego właśnie ta piosenka?
Dlatego, że tak jak mówię, to znaczy wszystkie kocham piosenki i przeboje Krzysia Krawczyka, a tą najbardziej, dokładnie.
A czy tą najbardziej? Czyli z miłości do piosenek Krzysztofa Krawczyka, Krzysiu Knapek ze Śląska, 10 sekund po to, abyś powiedział telewidzom, żeby właśnie na ciebie głosowali. Proszę bardzo.
Kochani ludzie, bardzo jest mi miło, tak jak powiedziałem na początku, gościć w tych progach i zapraszam bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie mnie oglądać, chcecie mnie słuchać, zapraszam do głosowania właśnie na mnie.
Dziękuję ci, Krzysiu, trzymam kciuki wraz z twoją rodzinką. Myślę, że wszystko dobrze pójdzie, czego ci bardzo, bardzo serdecznie od serca życzę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Przed Państwem już za chwilę Krzysztof Knapek w utworze właśnie Krzysztofa Krawczyka. Ostatni raz zatańczysz ze mną. Jeżeli waszym zdaniem jego interpretacja jest na tyle dobra, by mógł znaleźć się w finale, to wysyłajcie SMS-y pod numer 72068 o treści GWIAZDA.KRZYSZTOF.
Kto zapomni, ty czy ja? Komu będzie kiedyś żal? Nie pytaj, przecież wiesz, bierz życie jakie jest. Już nie zmienisz teraz nic. Nie przewidział tego nikt, że nasz niezwykły sen jak mgła rozpłynie się. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim Się ten bal, nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Choć nam będzie siebie brak, choć poznamy ciszy smak, nie cofnie czasu nikt, gdy w oczy zajrzy świt. Podzielimy świat na pół, pogubimy resztki słów. I zanim minie dzień, zapomnieć zdążysz mnie. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal.
Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w noc, jak niepotrzebna łza.